Z tej strony Jalaki, witam was w pierwszym odcinku z Cat Sim Offline. Jestem na czacie offline. Jak widzicie, grałam wcześniej, zmienię się z kota, bo kot w takich... Akurat to nie mój kot. O to. Zawsze mam tego pandę. I może polujemy sobie coś. Mm, bo w sumie chciałabym level zdobyć, ale oczywiście nie mam... Aj! Prawie pod samochód wlazł. Dobra, y... Ej, ten pająk ktoś, ktoś go gryzł. Tak, to mój serwer. Trzeba wysłać zaproszenie się, bo... Nie mów, że to mewa mnie zatłucze. Nie! Błagam mnie. Zła mewa. Ta mewa mnie goni. Czy ona stoi w miejscu? Nie, lepiej uciekam. Oj. Mm. Która będę do domu? Yy, trochę tak. No i powinno być git. Dziś yy, wyjdziemy z tego czatu najpierw. Bo mm, chcę iść na, yy, na inny czat. Może do mojej znajki się jakiś dołączę. Albo coś. Mm, ale w sumie... Yy, Wiki, Szakal... Kicia i Szakal to moi znajomi. Więc do nich może się dołączę. Yy, Tu jest trochę mniej osób, ale jest super. Powinno być super. Będziemy sobie razem grali. Oczywiście ich pozdrowię. Podam im nazwę mojego kanału, mo- może mnie nie oglądają. I ta gra jest bardzo fajna, polecam. Oczywiście. Gram w nią już trzy lata. Tak. Napiszę im i zaraz wrócę. Dobra. Yy, podałam im nazwę kanału, jak widzicie na czacie. I możemy... Tu żadnych zwierząt nie ma? E, pozdrawiam Szakal. Y, cztery. Chyba cztery. Bo tyle ostatnio miałam, kiedy sprawdzałam. A, w ogóle zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. X D.
Cztery. Niestety tak mało, dobra, ale może skończymy już niedługo nagrywać. Sorka, bo ten odcinek będzie wrzucony dzisiaj. Z dwie godziny może, bo dwie godziny mo ten. O, dzięki. Yy, w ogóle dzięki. Yy, dał suba? Da suba? Tu zwierzęta się zaczęły pojawiać? Ale może my y, po prostu skończymy ten odcinek taki króciutki. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli chcecie w ogóle więcej odcinków z Cat Sim, tylko trochę dłuższych, dwudziestominutowych, to z... napiszcie w komentarzu. I do zobaczenia w następnym odcinku. Elo! Elo!